Drugiego stycznia z Ewangelii Świętego Jana. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. A teraz już Go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Wpatrując się w oblicze mego Syna, wpatrujesz się we mnie. Adorując Go, obecnego w Najświętszej Eucharystii, adorujesz i uwielbiasz mnie. Kiedy przychodzisz do Jezusa, aby otworzyć przed Nim swe serce i powierzyć Mu swoje troski, przychodzisz do mnie. Ja, Twój Ojciec, czekam na Ciebie. Wsłuchując się w słowa Ewangelii, wsłuchuj się w bicie mego serca. Kontempluj mego Syna, a poznasz mnie. Nasycaj się Jego obecnością, a doświadczysz mojej bliskości. Nie opuszczaj wzroku z Jezusa, a nie będziesz niepokoił się o siebie. Doświadczysz, że ja, Twój Ojciec, jestem z Tobą.